Michał Kiński, witam i zapraszam na najnowsze wydanie Telewizji Aleksandrów w nowym roku. A dziś powiemy o przygotowaniach do Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, o bezpłatnych poradach prawnych, a także o świątecznej iluminacji. Pierwsze wydanie serwisu informacyjnego zaczynamy od wydarzeń jeszcze z tamtego roku. Powróćmy zatem do pasterki, bo kogo nie było w wigilijny wieczór w kościele świętego Stanisława Kostki, ma jedyną szansę przeżyć to wzruszające spotkanie jeszcze raz.
W wigilijny wieczór do świątyni przybyło kilkaset osób, nie tylko z naszego miasta. O niezwykłej pasterce w Aleksandrowie słyszeli już mieszkańcy sąsiednich miast.
Drugi raz jesteśmy. No.
Drugi raz jesteśmy, patrzyliśmy tutaj, że są zwierzęta, nie? Jesteśmy zainteresowani byli tym.
Niecodzienność.
No nie codzienność.
Zawsze jestem na pasterce.
Tutaj.
Tutaj.
Ze zwierzętami.
Ze zwierzętami oczywiście.
Fajny pomysł?
Fajny, bardzo. Podoba mi się.
Bo tradycyjnie, jak co roku, w kościele świętego Stanisława Kostki przed ołtarzem stanęła żywa szopka. To już szósty raz, kiedy ten wieczór przeżywamy w towarzystwie prawie dwudziestu zwierzaków. Do tego kazanie księdza Jacka Stasiaka pełne ponadczasowych mądrości
Jak naprawdę.
i muzyka. W świat kolęd i pastorałek w tym roku na góralską nutę przenieśli nas między innymi artyści Teatru Wielkiego w Łodzi.
Mieliśmy okazję zagrać koncert w kościele świętego Stanisława Kostki. No i to są członkowie orkiestry, którzy zgodzili się tutaj podjąć ten, ten projekt.
No jest nietypowy projekt, no dosyć trudny tak naprawdę, bo no nie, na nie klasyczny.
No i tak. Mieliśmy dużo prób. No, wszyscy jakby trudnimy się muzyką poważną, ale trzeba było przygotować taki specyficzny koncert. No i oczywiście zapoznaliśmy się z muzyką góralską.
Muzyka, światła, zapach siana. To wszystko sprawiło, że ten wieczór na długo pozostanie w pamięci.